Słyszeliście już pewnie tę niesamowitą nowinę. W Polsce, a dokładniej w województwie zachodniopomorskim, jest las niczym wyjęty z bajki. Wyobraźcie sobie spacer pośród prawie 100 sosen, które tuż nad ziemią wyginają się pod kątem prostym, a potem rosną prosto w górę. Ten niezwykły las, zwany Krzywym Lasem, znajduje się w Gryfinie i zadziwia zarówno naukowców, jak i turystów. Nikt tak naprawdę nie wie, dlaczego drzewa tak urosły. Niektórzy twierdzą, że to sprawka człowieka, który chciał uzyskać specjalnie wygięte drewno do budowy łodzi lub mebli. Inni podejrzewają, że to wynik nietypowych warunków pogodowych, a może nawet sił nadprzyrodzonych. Trochę jak legenda o bazyliszku, tylko że zamiast spojrzenia mamy wygięte drzewa. A wy co myślicie? Jak powstał ten cud natury? Podzielcie się swoimi teoriami w komentarzach i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych tajemniczych miejsc, być może nawet piękniejszych niż Morskie Oko.